Cześć kochani, witam Was wszystkich i zapraszam na nowy odcinek. Dziś przygotuję najlepszą i najsmaczniejszą polską zupę. Mam tutaj na myśli żurek śląski, prawdziwy, taki żur na zakwasie z kiełbasą na kościach wędzonych. Zapraszam. Będziemy potrzebować podstawowy pęczek włoszczyzny, pół kilo surowej białej kiełbasy, dużą kość wieprzową wędzoną i jedną zwykłą kiełbasę wędzoną, kilka suszonych grzybów, dużo majeranku suszonego, liście laurowe, ziele angielskie, pieprz ziarnisty i dwa ząbki czosnku, trzy łyżki śmietany osiemnastki wymieszane z jedną łyżką chrzanu ze słoiczka, dwa jajka ugotowane na twardo i oczywiście pięćset mililitrów zakwasu na żurek. No dobrze, zaczynamy. W żurku najważniejszy jest bulion, na którym ten żurek będziemy gotować. Bulion musi być konkretny, to musi być bulion lekko grzybowy, tłustawy i podwędzany. Dlatego bulion ugotujemy na włoszczyźnie, na surowej kiełbasie i na kościach wieprzowych. Dodamy do tego również grzyby suszone, liść laurowy, ziele angielskie, czosnek i to wszystko będzie się ze sobą łączyło w tym garnku przez około półtorej do dwóch godzin. Musi nam wyjść naprawdę aromatyczny i smaczny bulion. Tak jak Wam wspominałam wcześniej, bulion będziemy gotować półtorej godziny na średnim ogniu. Myślę, że podczas gotowania możecie delikatnie przykryć garnek pokrywką, jednak nie zamykajcie go całego. Niech, te, niech ta para troszeczkę się unosi. Po dwóch godzinach gotowania się bulionu, bulion jest już zrobiony, jest pyszny, grzybowy i aromatyczny. O to nam chodziło. Teraz, kiedy ten bulion jest już gotowy, to przygotujemy sobie kiełbaskę. Nie mówiłam Wam wcześniej o jednym dość ważnym składniku w żurku, o cebuli. Potrzebujemy jeszcze cebuli. Będziemy smażyć kiełbaskę z cebulą na łyżce oleju. Posypiemy to wszystko później z świeżo zmielonym pieprzem, jeszcze na patelni. Kiedy już się nam cebulka zazłoci razem z kiełbaską, dodamy to wszystko wtedy do bulionu. Cebulka z kiełbaską ładnie nam się łączy na patelni. Zaraz ją przerzucimy do naszego żurku. Jednak wcześniej do bulionu dodamy zakwas na żurek, bo to jest dość ważny element. Zakwas na żurek to jest absolutnie numer jeden w przepisie na żurek. To musi być, tak? Więc dodajemy pół litra zakwasu na żurek do bulionu. Szybko i energicznie po prostu tą zupkę naszą mieszajmy. Mm, zapomniałam Wam dodać, ale myślę, że każdy zdrowo myślący człowiek o tym wie, że jak gotujemy zupę, no to oczywiście próbujcie tą zupę, bo musimy ją troszeczkę dosolić. Ja bulion osoliłam pod koniec gotowania bulionu. Teraz dodając zakwas czuję, że mogę jeszcze odrobinę tej soli dodać, więc sobie po prostu doprawię. Kiełbasa nam się pięknie podsmażyła. Dodam ją teraz do zupy.
O, subcio. Kolejną ważną rzeczą w żurku jest majeranek suszony. Majeranku suszonego nie żałujemy, dajemy go dużo. I teraz Wam pokażę taki myk. Jeżeli macie suszone zioła, to fajnym rozwiązaniem, żeby wydobyć z nich ten aromat i żeby były jeszcze smaczniejsze i wyrazistsze, wystarczy, że przy dodaniu do potrawy suszonych ziół warto je po prostu pocierać o dłonie. Po dodaniu zakwasu czekamy, aż zupa się zagotuje. Kiedy zupa się zagotuje, wtedy wyłączamy gaz i już do niegotującej się zupy dodamy śmietanę połączoną z chrzanem, żeby nam się nie zwarzyła. Żurek już wyłączyłam, już się nie gotuje. Mam tutaj przygotowaną śmietanę z chrzanem. Do tej miseczki, do śmietany dodam teraz troszkę naszej gorącej zupy, żeby zahartować śmietanę. Wymieszam to teraz ze sobą delikatnie. Dobra, moją białą wymieszaną miksturę dodam teraz delikatnie i powoli do zupy. Tak jak mówiłam wcześniej, żeby się nam po prostu ta zupa nie zwarzyła. Uważajmy na to, bo szkoda by było. No i żurek jest już gotowy. Nalewamy teraz i próbujemy. Mm. O Jezusie. Przygotowanie prawdziwego żurku jest bardzo czasochłonne, ale się opłaca. Żurek wyszedł przepyszny, chrzanowy, porządny i konkretny. Ja lubię takie zupy, zwłaszcza kiedy za oknem niestety plucha i jesień. Żurek mój możemy podać z jajkiem, ja tak dzisiaj zrobiłam. Możemy go również podać z pajdą chleba albo z ziemniaczanym pire. Bardzo Wam dziękuję, że byliście ze mną. Jeśli podoba Wam się ten odcinek, to zostawcie mi kciuka w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Do następnego! Pa, pa!